in post Zdrajca czy genialny stratek. Media grzmią o wyprzedaży polskiej firmy. ale jaka jest prawda? Czy Rafał Brzoska właśnie sprzedał naszą narodową dumę i czy Polska straci miliony z podatków. Witaj w gabinecie kusza, gdzie dzisiaj zabioręcie w gospodarczą podróż podróż od krakowskich osiedli, gdzie impost rozpoczynał od rozdawania ulotek aż po dzisiaj po dzisiejszy impost, który Właśnie, który rozwija sieć paczkomatów w dziewięciu krajach Europy. No i transakcja na stole za prawie 8 miliardów euro, gdzie najwięksi tego świata chcą mieć udział w polskiej firmie. Drodzy, bardzo, bardzo ciekawe rzeczy się dzieją. No i internet się oczywiście, jak przy takich sprawach, bardzo mocno podzielił. Jedni się cieszą i gratulują, są wśród tych i politycy, i duży przedsiębiorcy, i sam pan Rafał Brzoska. Z drugiej jednak strony są ludzie, którzy mówią, że sprzedałeś się, że już nie ma żadnej polskiej firmy, że to hańba, że. No, że tak nie wolno, że ktoś cię przekupił, że ktoś cię namówił. Przecież ten impost był jedyną polską już firmą w ostatnim czasie. No i moi drodzy, nagrywam też to po to, aby trochę sprostować kilka informacji. No, może pierwsza taka, pan Rafał Brzoska. Cały czas jeszcze, no bo ta transakcja dojdzie do skutku, jak wszystko pójdzie dobrze, a pewnie pójdzie pod koniec 2026 roku, tego roku, więc na ten moment pan Rafał ma tylko ze swoją firmą inwestycyjną 12% udziałów w Inpoście, więc to jest myślę, że taka pierwsza informacja. Część osób tego nie wie, więc chciałbym dzisiaj rzucać liczbami, faktami, żeby po prostu ten odcinek był mocno merytoryczny. Ale wiecie co? Myślę, że wy, podobnie jak i ja, czujemy się, że impost był, jest. I może nawet będzie polski. Dlaczego? Myślę, że to jest taki element takiego trochę patriotyzmu gospodarczego, który właściciel, pan Rafał Brzoska przejawiał wielokrotnie o tym mówił, że warto wspierać polskie marki, że warto wybierać polskie firmy, chociaż te, które mają część kapitału polskiego, a nie te, które są w 100% zagraniczne i wielokrotnie pokazywał, ile płaci podatków jako impost, że wszystko to płaci w Polsce, a konkurencja na polskim rynku no nie płaci tych podatków wcale albo płaci go w bardzo zaniżonych kwotach. Więc Rafał Brzoska akurat tutaj bardzo punktował. U nas, u Polaków, pamiętamy oczywiście też taką walkę, takie wchodzenie na rynek impostu, gdzie walczył impost z monopolistą, z Pocztą Polską, z taką siermiężną, betonową Pocztą Polską. Więc my Kibicowaliśmy, że taki chłopak, który zaczynał biznes na wsi, który zaczynał od ulotek, później doklejał te blaszki do, do listów, wszyscy to pamiętamy, więc my mu trochę kibicowaliśmy. Bardziej niż tej poczcie, monopoliście, który miał dopłacane z budżetu państwa, nawet jak bankrutował, nawet jak to nie szło, nawet jak ta poczta gubiła nam paczki i był ogromny problem, to państwo pomagało. Tej no, spółce skarbu państwa jakby nie było, więc ta prywatna firma Inpost zawsze była trochę e, na, w naszych e, serduchach i bardziej jej kibicowaliśmy. Więc myślę, że dzisiaj, kiedy pojawiła się informacja, że Inpost się sprzedaje, to wielu z nas może nawet nie sprawdziło tych wszystkich informacji, co tak naprawdę się dzieje. No i że impost w rękach pana Rafała był tylko w 12% już od, jak dobrze pamiętam, chyba 2017 roku, gdzie największy główny inwestor finansowy Advent z USA po prostu zainwestował, żeby impost mógł się rozwijać, a 2017, moi drodzy, to prawie 10 lat już temu, więc, więc dawno i myślę, że wielu z was o tym nie wiedziało. I mimo, że już od wielu lat kibicowaliśmy polskiej niejako firmie, no to te 12% tylko było w rękach firmy pana Rafała, już od tamtego Czasu. No i moi drodzy, co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że konsorcjum inwestorów, w skład którego wchodzą właśnie ten fundusz Advent amerykański, później największa firma kurierska, niektórzy mówią, czyli FedEx, no i później PPF Group, czyli taka wielka firma inwestycyjna, która ma siedzibę w Czechach to też jest taka ciekawostka one łącznie dogadały się i porozumiały, że chcą wykupić wszystkie akcje impostu. Za uwaga! 7 miliardów 800 milionów euro. No, prawie 8 miliardów euro na stole. Gigantyczna, myślę, transakcja i gigantyczny sukces. Taki prywatny pana Rafał. Tu trzeba o tym powiedzieć. Obojętnie, czy nie cieszymy się z tego, że ta firma idzie, no nie w polskie ręce bardziej, tylko jednak w zagraniczne ręce. O tych liczbach zaraz jeszcze, bo tutaj też ciekawostka dla wszystkich, myślę. To sukces. Chłopaka z bloków, bo też pan Rafał często w ten sposób mówił, no jest niewątpliwe i warto o tym powiedzieć, warto się tym cieszyć, że ta firma została rozkręcona tutaj w polskich realiach. I jak sobie przypomnimy to, co się wydarzyło z Optimusem w latach, no w latach niedawnych, że Optimus, jako polska firma, gdzie Microsoft chciał kupować polskie komputery i naklejać na polskie Optimusy swoją naklejkę Microsoftu, i pan Roman Kluska się na to wtedy nie zgadzał, i ta firma została niestety zniszczona. Polecam film Układ Zamknięty. To myślę, że możemy się cieszyć z tego, dokąd doszedł pan brzoska z Inpostem dzisiaj. I to nie jest koniec. Ta firma nie została zniszczona, ta firma dopiero myślę, że się rozwija. No i po transakcji Inpost ma pozostać z siedzibą i zarządem w Polsce i pan Rafał na X się również pisał, że podatki dalej będą płacone w Polsce. Oczywiście, że pojawiają się różne komentarze dzisiaj, że to może na chwilę, że to może transakcja na jakiś moment, że na razie będą płacić w Polsce, a później to, to wszystko wyprowadzą. Jak będzie, nie mam. Bladego pojęcia, no ale dzisiaj jestem tutaj od tego, aby przekazać Wam na razie fakty, informacje, które są, są znane na ten moment. Dużo mam tych informacji dla Was, zaskoczę Was wieloma. Zostańcie do końca, bo zaraz Wam też powiem, dlaczego Pan Rafał Brzoszka jest lepszy w jednej rubryce na pewno od Bezosa i Elona Muska. Tak, moi drodzy? I to nie jest żaden clickbait, bo faktycznie tak jest. No ale część osób, które skomentowały to na X-ie, to są politycy. I przytoczę, na przykład pan Jacek Sasin. No, pan Jacek Sasin też ma wiele, <laughs> wiele sukcesów. Napisał tak, że to ważna i dobra informacja dla polskiej gospodarki. Pan Mateusz Morawiecki, no były premier, napisał, że podatki zostają w Polsce, a impost mocniej wchodzi w zagraniczne Rynki. To są komentarze na X-ie, po, po dużej wiadomości pana Brzoski, polityków, ale zwykli Polacy pis pisali tak. I wielu tak sobie myśli, że na koniec, to jest ten komentarz. Jeden z wielu. Na koniec zostanie nam tylko hymn, flaga i język dla niepoznaki. Resztę przejmie lub już przejął kapitał zagraniczny. Smutne. I myślę, że trochę tak jest, że my jako Polacy mamy tą taką dumę z polskości, dumę z flagi, dumę z, z hymnu, dumę z Polski w ogóle, z obszaru, z tego, że my tutaj tak naprawdę jesteśmy i chcielibyśmy, żeby to wszystko polskie było, żeby ten kapitał był polski w 100%. Pytanie, czy to tak jest możliwe? Czy nie wiem, zadaję, może nie pytanie, dajcie znać w komentarzu, czy był ktoś kto mógł pomóc rozwinąć tą firmę bardziej, bo pan Rafał Brzoska wypisuje, że on się cieszy, że on chce się rozwijać i widzimy tak naprawdę, w jaki sposób ta firma się rozwija, jaki mental ma Rafał Brzoska wielokrotnie w wywiadach, w rozmowach. Zachęcam, żebyście zobaczyli, jaki to jest człowiek. To jest człowiek, który dziś nie myśli o paczkomatach. Mimo, że one dalej się rozwijają i rozwijać się będą, on myśli już naprawdę kilkanaście, nawet lat do przodu. I myśli kilkanaście lat do przodu, tak jak Bezos i Mask, między innymi. I myślę, że powiem teraz, żebyście już nie czekali dłużej, choć będzie wiele jeszcze ciekawostek. Moi drodzy, w tej transakcji, która leży na stole, pan Rafał zwiększy udział. Swoich, swoich udziałów w firmie z 12,5%, które ma aktualnie, do 16, do 16%. I uwaga, o tym mówię, dlaczego pan Rafał Brzoska jest lepszy od Bezosa i Maska. Bezos, czyli właściciel firmy Amazona, ma tylko 9% swojej firmy. Bezos ma 9% Amazona, a Mask ma tylko 15%. Tesla. I jeszcze trzeci, trzeciego tutaj właściciela bardzo dużej firmy, która jest dzisiaj znana i też w dobie AI sobie świetnie radzi, czyli Nvidia Kojarzycie Nvidia, Nvidia która, która tworzy nie tylko, nie tylko oprogramowanie karty. No to właściciel pan Jensen Huang ma tylko 3%. A po tej transakcji, transakcji Polak pan Roska będzie miał 16% udziału w inpoście i dalej pozostanie na stanowisku CEO. On jest tam twarzą. Myślę, że on jest nie tylko twarzą, ale też jest takim generatorem tego napędu, tej prędkości, wizjonerem. Widać to doskonale. To nie jest człowiek, który siedzi. Na tylnej kanapie. To nie jest człowiek, który podpisuje świstki, które mu podsuwają. To jest człowiek, który tak naprawdę tą firmę stworzył i to wyszło z jego głowy. Tak myślę i tak e, uważam. I jest to ciekawe, co się wydarzyło. Komentarze są bardzo różne i o tym moi drodzy mówiłem. I przeczytam jeszcze oczywiście jeden, bo tutaj go mam. I w skrócie pan Michał napisał tak: To w skrócie nazywa się sprzedaż spółki, a nie pozyskiwanie kasy na rozwój. Jak pisze pan Brzoska. Gdy transakcja się sfinalizuje, to już nie będzie to polska spółka, a z Polską będzie miała tylko związek taki, że polscy najemcy będą nią kierować nie wiadomo do kiedy. Smutny koniec, jak dla mnie. Ale to jest ciekawe, co pan Michał też napisał, no bo zastanawiam się kiedy ona przestanie być polską, jak według mnie ona już nie jest polską, no bo przecież większościowy pakiet akcji już teraz, jeszcze przed tą transakcją, no mają firmy, które nie są polskie. Więc być może to zabranie polskości tej firmie nastąpiło już wcześniej w 2017, ale być może ta firma by się w ogóle nie rozwinęła do skali, którą my dzisiaj znamy. Ty, ja, większość z tych paczkomatów korzysta. No i kopie się też pojawiają, no bo przecież i, i, i poczta próbowała i może dalej próbuje te paczkomaty stawiać na stacjach Horlenu. I Allegro też w nieczystej grze stawia paczkomaty przy żabkach nieczystej, w tym sensie, że po prostu zagrywa zagrywki na Allegro przy współpracy z Impostem. No, nie były za zaczystej. Pan Rafał Brzoska też o tym mówił. Nie ma co nawijać makaronu na uszy, robi pan exit. I tyle. No exit, czyli, wiadomo, w żargonie biznesowym, takie wyjście z firmy, sprzedaż na, na górce, na hypie, podbicie maksymalne. I no i wyjście. Z patriotyzmu gospodarczego zostało tyle, co z zeszłorocznego śniegu, panie Brzoska, napisał PT. No i pytanie, czy tak jest? Dajcie znać w komentarzu, jak wy uważacie, bo ja z jednej strony cieszę się, że taką firmę mamy. Patrząc tak naprawdę, co się działo z polskimi firmami w latach no, które znamy, przykład Optimusa już dzisiaj yy, yy, podałem, można by powiedzieć, że Pan Brzoska nie musiałby biznesu robić w Polsce. Mógłby tak naprawdę robić biznes zagraniczny i siedzieć w jakimś innym kraju. Nie musiałby płacić tych podatków w Polsce, a te podatki płaci. I te liczby faktycznie są bardzo, bardzo ciekawe. Ja myślę, że te liczby warto, żebyście tutaj też usłyszeli, bo część z was może tego nie śledzi i nie wie, co to, co to jest za skala. 375 milionów podatku dochodowego zapłaconych oficjalnie przez Impost za 24 rok w Polsce to rekordowa kwota w historii firmy i więcej niż w poprzednich latach o ponad 100 milionów Więcej niż rok wcześniej, więc jest to bardzo ciekawe. No i paczkomaty, te liczby. W Polsce jest 25 tysięcy paczkomatów, na świecie 54 tysiące, a łącznie takich punktów, gdzie można te paczki odbierać, jest prawie 90 tysięcy. No i zatrudnienie to też jest ważne w kontekście. Tego patriotyzmu gospodarczego, o którym pan Rafał mówi, ten hejt się leje z każdej strony. Ja o nim też mówię, zaraz jeszcze będziemy o nim mówić, no, ale chciałbym o faktach, no bo te fakty po prostu są, no i można z nimi dyskutować, atakować pana Brzoskę za, za ten exit i sprzedaż, co niewątpliwie też jest jego, no jego prawem. To jest jego prywatna firma, mógł z tym zrobić wszystko, mógł przez te wszystkie lata, gdzie ten biznes prowadzi, od jak dobrze pamiętam, 99 roku, mógł po prostu stwierdzić, że już jest zmęczony, sprzedaje i, i wychodzi, bo zrobił sukces mógł Pracowników po, globalnie prawie 8 tysięcy, w Polsce kilku tysięcy, kilka tysięcy pracowników, no i oczywiście wiele firm współpracujących. Liczba paczek 24 rok, to, taką mamy liczbę, liczbę, 709 milionów paczek, a na świecie ponad miliard paczek rocznie. No i liczba krajów, gdzie są paczkomaty, to 9. No, liczby naprawdę są robią, moi drodzy, Wrażenie, robią y, wrażenie. Nie jest chyba to ważne, co mówią politycy, choć przeczytałem te komentarze dla takiego dziennikarskiego y, porządku, ale ciekawostkę Wam teraz jeszcze y, przeczytam, bo inwestowali w impost. Najwięksi, czyli największe spółki świata. BlackRock, o którym często mówimy na kanale JP Morgan i Vanguard. BlackRock miał 2,5%. Na ten moment jeszcze ma 2,5%. Vanguard też 2% i JP Morgan 2. To, to są fajne rzeczy, o których warto mówić, bo też to pokazuje, że ta firma jest perspektywiczna. Jest, była, może będzie, skoro największe firmy świata inwestowały w impost swoje pieniądze, swoich inwestorów. Także jest to jest to też, moi drodzy, Ciekawe. Idziemy dalej. Idziemy dalej. No podsumowując, część dużych graczy biznesowych napisało dzisiaj w ten sposób na Xie czy w różnych mediach, że Brzoska wchodzi do nowej ligi. I część tego jeszcze po prostu nie rozumie. Nowa liga, transakcja za prawie 8 miliardów euro, dołącza do impostu FedEx, największa firma kurierska na świecie. Dalej, Brzoska pozostaje prezesem firmy. Dalej siedziba jest w Polsce, dalej rządzi i z 12% udziałów ma 16% udziałów, czyli ma większy udział w torcie, który stworzył. No mówiłem, wspominałem już tak naprawdę o tym, że Bezos Mask i właściciele NVD mają mniejsze udziały procentowe, a warto pamiętać i znowu jeszcze myślę, że do tego wrócić, że zaczynał od blaszek przyklejanych na klej do listów, moi drodzy, do kopert. No, i walczył nie z kim innym, jak z Pocztą Polską, gdzie to było bardzo trudne. Wielokrotnie przegrywał, wielokrotnie wkładano mu kij w szprychy, a i tak sobie poradził. Więc ja dzisiaj trochę bym pociągnął ten temat, jaką on przechodził drogę. I jeszcze informacja jedna, myślę, że ciekawa, że FedEx, który, który będzie miał 37% akcji, jak to wszystko się podpisze, ma 700 swoich samolotów. To jest jedna z największych, niektórzy mówią, największa firma kurierska na świecie i tu w mojej głowie pojawia się znak zapytania taki czy to czasem nie jest związane z tym co Rafał Brzoska ma w głowie, a my jeszcze o tym nie wiemy. A co to takiego? Kilka miesięcy albo już kilkanaście, bo szybko to leci. Rafał Brzoska opisywał, nawet taka jest usługa. Możecie sobie sprawdzić. Usługa, że wsiadasz do samolotu i nie bierzesz ze sobą walizki, bo raz, że to jest ciężkie, nieporęczne, Czasami trzeba za to dużo zapłacić, bo to waży powyżej 20 kg, że to się nie mieści w, w tych różnych normach, różnych linii lotniczych. I Rafał Brzoska wtedy mówił: ty leć spokojnie samolotem, weź sobie kawę i torebkę, a walizkę wyślij. In postem. I wtedy część ludzi tego może nawet nie zauważyła, moi drodzy, a faktycznie taka usługa istnieje. I Rafał Brzoska dzisiaj, jeśli ta transakcja dojdzie końcem roka, roku do skutku, będzie miał w swojej stajni firmę FedEx, która ma 700 samolotów. No i dzisiaj e, z kumplem tutaj, który siedział obok mnie, z Rafałem Jojko, z którym zresztą nagrywaliśmy na kanale, Rafał mi przypomniał o tym, że tak jest. I być może, być może Rafał Brzoska, robiąc tą transakcję, chciał, do swojej stajni, do swojej firmy, wciągnąć firmę, która jest większa od niego i która ma coś, czego on najprawdopodobniej no, nigdy by nie zrobił. No, 700 samolotów ma FedEx, i teraz może Brzoska będzie chciał, abyśmy latali na koniec świata i żeby te paczki, żeby one były wysyłane innymi samolotami, nie wiem, po prostu to się w mojej głowie jeszcze nie mieści, ale skoro ostatnio Elon Musk powiedział, że już nie będą produkować iluś rodzajów samochodów Tesla, tylko będą produkować roboty, bo ten świat też się zmienia i oni widzą, że w robotach jest przyszłość, a nie w samochodach, to może Rafał Brzoska ma w głowie coś więcej, o czym my dzisiaj tutaj nie wiemy i możemy komentować. Oczywiście, jakby jest wolność internetu, możemy go hejtować, zadawać trudne pytania albo, albo, albo go gładzić po głowie i, i gratulować tego sukcesu biznesowego. Niewątpliwie moim zdaniem jest tutaj coś więcej niż tylko zmiany właścicielskie, no bo tak oczywiście trzeba je nazwać. Do tego patriotyzmu gospodarczego jeszcze myślę, że na chwilę bym wrócił, bo Rafał Brzoska bardzo, bardzo często mówi o wspieraniu polskich przedsiębiorstw, o płaceniu podatków, o tworzeniu miejsc pracy i o, taki, o takiej polskości wielokrotnie o tym mówił. No i walczył z, tą, z tym monopolistą, z Pocztą Polską i też oczywiście o tym mówił. Ona była oporna na, na, na rewolucję, na innowacje. Nawet kopia tych paczkomatów, zresztą pamiętajcie, że, że, że Rafał Brzoska mówił, że, że paczkomaty są impostu, że inni in nie mają praw do tego, żeby nazywać tych swoich szaf kurierskich paczkomata, paczkomatami, no, ale takie urządzenia się pojawiają. Pojawiają się w wielu sklepach również budowlanych. Myślę, że on był pionierem dla wielu, żeby coś takiego wymyślić i myślę, że cieszy się. Ja, ja cieszę się, że ma, możemy o kimś takim rozmawiać, że to jest Polak. Cieszę się, że mamy sportowca Lewandowskiego, cieszę się, że mamy przedsiębiorcę Brzoska, Brzoska i wielu takich, bo przecież mamy też y, właściciela firmy Ice Eye, który tworzy y, satelity, który tworzy świetne rozwiązania w kosmosie. Do ściągania danych w czasie rzeczywistym. Też być może będziemy nagrywać na kanale, więc naprawdę cieszę się, że mamy takich ludzi, możemy o, o takich Polakach nagrywać. Ale komentarz jeden pojawił się też oczywiście do patriotyzmu gospodarczego i chciałem go Wam przeczytać. Szkoda, że jedna z najbardziej znanych polskich firm zostaje przejęta przez zagraniczny kapitał. Nie jestem przeciwnikiem zawierania tego typu transakcji, jednak akurat Impost jest lub był firmą, którą można było się pochwalić na zachodzie. I było tak. Wielokrotnie pewne Pewnie wy też chwaliliście się impostem. Wielokrotnie wasi znajomi czy moi znajomi mówili: Jaki ten impost jest wspaniały! Byliśmy w Polsce. Co to za rozwiązanie? My go chcemy w swoim kraju, bo tego tam na przykład nie ma. Wielokrotnie to słyszałem w Niemczech, wielokrotnie to słyszałem w innych krajach. No i impost już tam jest, bo jest w wielu krajach, jak dobrze pamiętam, w tych 9 czy 10. Na ten moment też się to oczywiście będzie zmieniać, No ale mamy trochę. Trochę tak czujemy, jakby nam ktoś coś zabrał. Nie ukrywam. Dajcie znać w komentarzu, czy to tak jest, że jednak te zmiana i że ten amerykański, ta amerykańska wielka korporacja, FedEx, czyli Federal Express, widzimy te samochody, które w filmach jeżdżą amerykańskich, no, jeżdżą po polskich czasami ulicach, widać te auta, jednak czujemy się trochę. Kurczę, że to jednak. Ktoś nam coś zabiera, że to nie jest polski kapitał. No ale ja znowu wracam do tego pytania, być może retorycznego. Czy na polskim podwórku są takie firmy, które mogłyby udźwignąć tą transakcję i być partnerem pod rękę Brzoski. Być może kapitałowo tak, ale pytanie, czy, no, czy zasobowa, czy byłaby firma, która byłaby w stanie zabrać pod rękę Rafała Brzoskę impost i powiedzieć, chodź, wejdziemy na świat. I Rafał Brzoska mówił to dzisiaj na konferencji, mówił to na X, pisał, że on chce iść poza Europę, poza Europę. No a jeśli jest jego partnerem biznesowym będzie FedEx, który ma 700 samolotów, a, I będą inne firmy. Będzie też firma Advent, która była pierwszym inwestorem strategicznym, głównym inwestorem finansowym właśnie w 2017 roku. No i dzisiaj ten Advent będzie miał też 37% udziałów dokładnie tyle samo co, co FedEx. 10% będzie miał PPF, który jest w Czechach to jest też taki międzynarodowy fundusz to taka ciekawostka. W PPF właścicielem, w zasadzie właścicielką jest żona właściciela, który, który zginął w wypadku helikoptera. No i to jest najbogatsza trzeszka, jedna z najbogatszych w ogóle Europejek. Kobieta, która jest, jest, jest po prostu spadkobierczynią po tym prezesie PPF-u. To taka ciekawostka, bo dużo takich jest fajnych tutaj informacji przy tym, moi drodzy, przy, tym, przy tej całej transakcji, która jednak jest no, polska. Ale wniosek jest taki na ten moment. Nie na zakończenie, jeszcze, bo jeszcze mam kilka ciekawych informacji, że ta transakcja nie jest sprzedażą polskiej firmy przez Polaka, co pojawiło się w wielu mediach i w ogóle to powinno dać do myślenia dziennikarzom albo, albo odtwórcom. Nie wiem, jak dzisiaj się pisze artykuły, mimo że kiedyś pracowałem wiele lat w mediach, to wtedy nie było czata, internet był słaby i wiele załatwiało się na telefon albo na jakiegoś czasami maila, ale rzadko, przeważnie się to spisywało ręcznie lub przez telefon zdzwaniało. Do dzisiaj, jak widzę, niektóre artykuły tam jest informacja, że jest to sprzedaż polskiej firmy przez Polaka tak jak niektóre media to przedstawiają, to nie jest prawda, to nie jest prawda, moi drodzy, no bo czterech największych akcjonariuszy już teraz, teraz kontroluje 57% głosów, więc ma ceny, ma wpływ na, na ceny akcji, ale przede wszystkim mogli sobie przesądzić sprzedaż bez zgody polskich inwestorów, no bo jest impost firmą, spółką już międzynarodową od lat. Co mam dla Was jeszcze, moi drodzy, przygotowane? No takie najważniejsze informacje, co to będzie oznaczać dla budżetu Polski, no, informacja jest taka, że podatek dalej będzie płacony w Polsce, że siedziba zostaje w Polsce, że te decyzje operacyjne i strategiczne będą silnie związane dalej z, z Polską. No i myślę, że to jest ważne i będzie dalej dużym płatnikiem podatków w Polsce. Pytanie: do kiedy? Ja tego nie wiem. Ja dzisiaj oczywiście trochę nagrywam z taką euforią, ale nie euforią, że, że jednak nie ma polskich inwestorów w, tej, w, w tym torcie więcej. Tu chciałbym, żeby było więcej, um, chociaż pan Rafał będzie miał z 12 na 16, więc będzie miał więcej, więc jest to, to jakiś sukces. Ale oczywiście, wiecie, co mam na myśli. No, chciałbym, żeby 70, 80, a może nawet 100% było w rękach Polaków. Ale znowu wracam do tego pytania: i dajcie znać, czy to jest możliwe, czy to faktycznie mogłoby się udać na ten moment w Polsce? Czy są firmy, które mogłyby e, zaoferować Rafałowi Wrzostce pomoc w wyjściu na świat? Ja uważam, że może nie. I może dlatego. Jest ta transakcja i znowu wracam do Bezosa, Maska i właściciela Nvidii, gdzie każdy z nich ma mniej udziałów jako, jako, jako właściciel, a te firmy znamy chyba wszyscy, kto zna Amazon, Tesla i Nvidia? Więc może ta analogia nie trafiona, a może bardzo trafiona, moi drodzy, co jeszcze. Co jeszcze? Inwestorzy, którzy oczywiście wchodzili w, w inpost przy IPO, pierwsza publiczna oferta, to też pamiętacie, no płacili za akcję 16 euro. Co przy cenie 15,60 euro na ten moment oznacza stratę na poziomie 2,5%, bo część inwestorów no, skomentowała to, że pan Rafał nie zadbał o ich zysk i oni stracą. No i inwestorzy giełdowi trochę zarobią, no bo oni kupowali po 13, jak dobrze pamiętam, euro, więc zarobią na poziomie 20%. To taka informacja odnośnie inwestorów, może mniej osób oglądających ten odcinek inwestowało. W Impost jednak uważam, że to się tu też y, powinno pojawić. Dlaczego w ogóle pan Rafał podjął taką decyzję? Bo tu jeszcze widzę, że tego nie przeczytałem. Y, za, zapisałem sobie, żeby faktycznie czegoś nie przegapić. Brzoska jasno wskazał, że transakcja ma umożliwić kolejny etap ekspansji, mówiłem trochę o tym, e, impostu na rynkach europejskich poprzez dostęp do większych zasobów, stabilność finansową, co też ważne oczywiście przy takim gigancie, i doświadczenie strategicznego partnera, partnera czyli FedExu e, w sieciach logistycznych. Pan Rafał Brzoska napisał jeszcze, że wejście jednego z Największych operatorów logistycznych na świecie, czyli Fedexu, oznacza dostęp do globalnych usług, no i potencjalne rozszerzenie sieci i paczkomatów poza Europę, co było marzeniem Rafała Brzoski. No i co, moi drodzy? Sytuacja się dzieje na naszych oczach. Komentarze są, jakie są, bo są bardzo różne, ale widzę wielu ludzi po prostu wręcz atakujących pana Rafała Brzoskę. Są oczywiście takie trochę smutne, mówiące o tym, że jesteśmy w takim momencie, że wszystko jest sprzedawane, że nic nie jest polskie, że nie mamy polskiej fabryki samochodów, że nie mamy y, polskich produktów, które są sprzedawane na cały świat albo zna, znane na całym świecie. No, trochę jest, ale cały czas mało. I, I ta jedyna polska marka nie jest coraz bardziej polska, tylko jednak jest sprzedawana. Chociaż z tych liczb, jak widzicie, jest bardziej polska niż była, no bo z 12 na 16%. Więc też warto się trzymać faktów. I ja zastanawiam się, co ci najwięksi krytycy oczekiwaliby, co oni by oczekiwali, żeby się musiało wydarzyć, żeby oni byli zadowoleni? No ale pytanie, czy oni musieliby zadowoleni, bo to jednak prywatna firma. Prywatna firma pana Brzoski, który miał udział, no i zrobił, um, co zrobił. Dajcie znać, moi drodzy, w komentarzu, co wy uważacie. Czy Rafał Brzoska sprzedał firmę, no i sprzedał siebie, jak niektórzy twierdzicie w komentarzach, czy jednak zyskał gigantycznego partnera, zyskał udziały i zyskał dostęp do globalnej sieci? Dajcie znać w komentarzu, bo sam jestem... Ciekawe. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.